Ja do rozmów jestem słaby, jeśli chodzi o to.
Zaangażować w coś.
Bariera językowa raz, dwa, bariera taka, że nie wiadomo, jak się będą odbierać. Gdzie na przykład jestem, yy, mnie, yy, ale to, co widzę tutaj, powiem Ci, to też jest ewenement, bo jeszcze przy tych wszystkich wyjazdach nigdzie nie było takiego zewnętrznego odbioru nas.
A kogo to interesuje? Ale to wynika trochę z tego, że my, idąc dalej z naszymi wyprawami, nabieramy doświadczenia, jak też z tymi ludźmi rozmawiać, nie? My się trochę bardziej otwieramy, my bardziej jesteśmy otwarci na kontakty,
Nigdzie nie było, na żadnym wyjeździe, żeby ludzie do Ciebie podchodzili. To, że Ci tam machają i te dzieci i to wszystko, to jest jedna rzecz. Ale to, że przychodzą na tym basenie, gdziekolwiek pod sklepem, każdy się pyta, pierwsze, czy pierwszy raz jesteś, jak Ci tutaj, a dopiero później skąd jesteś. Albo mieszająco. Nie, nie zawsze jest argument, skąd jesteś.
ale na tym polega piękno tych naszych wyjazdów właśnie, że, że w kolejnym miejscu będzie trochę inaczej niż w tym, w którym byliśmy poprzednio.
Zupełnie inaczej.
I po to, i po to właśnie, z mojej perspektywy, po to warto tam jechać. Bo za każdym razem wracasz, mogłeś dotknąć czegoś nowego i, i masz jakąś kolejną perspektywę i, i to jest piękne.